Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak wszyscy zainteresowani dobrze wiedzą, dzisiaj dwudziestego szóstego sierpnia o godzinie dziewiętnastej trzydzieści miało miejsce live event w Call of Duty Warzone. Było to przedstawienie, pokaz najnowszej odsłony gry właśnie Call of Duty e, Cold War i chciałbym wam pokazać, jak to wyglądało z mojej perspektywy. Dlatego zachęcam was do oglądania, zostawcie łapki w górę, zostawiajcie suby, a my widzimy już się niebawem. Miłego oglądania.
O kurde.
Aha. U.
<laughs>
Helikopter poleciał.
No, i
<laughs>
kurde, ale mam banana na ryju.
Jazda.
Jazda. Tylko co musimy zrobić tutaj?
A się skreślają wszystkie ten.
Oto pierwszy krok. Zbierz szyfry mapy. Zabijaj, by zdobywać dane. No to trzeba pozabijać trochę typa. Ja wyskakuję.
Dawaj tutaj.
Aha, bo mamy już swoją broń, no tak, no to... O ja pierdzielę, co tu się będzie działo?
Ty, muzyka jeszcze leci.
No dawajcie na nie, na pomarańczowy.
Ja pierdzielę.
<laughs> Ale to jest epickie. Dobra, zabijamy. Nie ma kewa. Leży jeden.
Fuck. Tam na moim punkcie jest też, leży jeden. Jest jeden.
Tylko my musimy ich powalać, a nie dobijać. Ja dobiję niestety. niestety. Dobra. Strzelamy do nich szybko. Oni są tutaj na dachu. Chyba, wiecie co, chyba będę musiał... <laughs>
Okej, okej.
Ej, ej, są szyfry dany. Ej, patrzcie, jest, jest ten. Było. Zabrali ją.
Okay. Może, może wy...
Leży.
Dobra, ja tam lecę.
Dawajcie. Ej, ale jest podjara, kurde.
Ale czad, nie?
Zarąbiste.
Dobra, zebrałem.
Tak, mamy jeden na pięć. Ja sobie muszę zmienić broń.
A to ja zabiłem tutaj gdzieś kogoś.
Tu jest drugi, mam drugi. Coś leci.
Okej, nice. Zleciał ktoś.
Powalony.
Ładnie, dobijaj. Zbieram.
Mamy cztery.
Mam, mamy wszystkie szyfry.
Zajebiście.
Zabezpiecz kartę. Mamy znak.
Ale...
Dawajcie, musimy iść tam. Dawajcie helkę.
Helka, helka, helka. Jazda.
O bo. O bo.
O, ale to, to będzie epickie.
Emblemat.
Ja to, ja to robię z tego materiał, nie? Leć, leć, leć.
Lecimy.
<gasps> Nie! Kurde! Dobra, ja wezmę drugą.
Dobra, dawaj Hardzik, lecimy po tą kartę.
Dawaj, dawaj.
Ej, ale, ej, ale to jest zarąbiste i mamy zdobo-
Ja
Lecą, lecą na
zdobyć broń jakąś.
pierdzielę.
kartę.
Wyleć stąd tylko, wyleć stąd, wyleć!
Wyskakuj, Hardzik.
Dobra.
Bo C, C czwórki nam rzucą.
Uff. Udało mi się wylecieć. Gdzie oni są?
Tu jest.
Ja im tam...
Zabiłem. Podaj kod dostępu, wait, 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 wait.
Ładuję.
Jest karta.
Mam kartę.
Okej, złam szyfr.
Dobra, do helki, do helki, do helki.
Ale to... Aha. Czekajcie!
Złam szyfr mapy, to musimy gdzieś...
Czekaj! Dobra.
Wizytówka, dobra, dawaj. Gdzieś tutaj, któryś z tych budynków.
Nie, kurw. Dobra.
Gdzieś tutaj. Coś tutaj jest.
Plecy dostałem, plecy dostałem.
Dobra, dawaj tego na plecach załatwimy szybko.
No, to nie działają, wyłączyłem ekran.
Nie przejmuj się, Axel, zobaczysz u mnie na live.
Nawalony do dobra.
Puh, ja się odradzam.
Gdzie to jest?
No właśnie, no to coś jest, coś jest nie tak z tym wszystkim, no. Czemu wy jesteście tak daleko?
Tu jest. Mam.
Okej.
Zdobądź broń, zdobądź broń.
Tylko gdzie? Wait. Współrzędny na mapie D pięć, D pięć, patrzcie na mapę. D.
D pięć?
D
Czekaj, D...
Superstore.
pięć. Dawaj,
Tak.
Superstore.
lecimy, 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 lecimy.
<laughs>
Dawaj, dawaj.
Leć, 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 bo...
Helkę nam zaraz rozwalą.
Leć jeszcze.
Dostaniemy
To jest
No widzę,
helki.
epickie, nie?
Maksiu, widzę, no.
Ej, i tak
No.
Muszę to poprawić.
powinna wyglądać zapowiedź jakiejś gry. Tak! Nie jakieś E trzy.
Też tak uważam.
Know your history. O, o kurde.
Dobra.
Dobra, D pięć.
D trzy. D pięć.
D pięć.
A gdzie to ma być?
D pięć jest bardzo duże.
Właśnie wiem, cały Superstore.
Ale tak, czekaj. Eee, jeśli chodzi głównie o D pięć, to tutaj. Tak jest równo D pięć, ale tutaj nic nie ma. Więc na pewno to musi być Superstore, więc włazimy na Superstore'a i tyle po prostu.
Fura za nami.
Plecy. Dobra, Axel, biegnij, ja cię osłonię.
Olać to.
Zacznijcie szukać. Macioks, biegnij.
Dobra, Helka spieprzyła.
Osłaniam.
Wait.
Urzędne mapy D pięć.
Przypadkiem nie jest tak. Wait. D pięć, D pięć, D pięć, pięć. Ja sobie chcę przypomnieć.
Zobacz na dachu. Zobacz, zobacz na dachu.
Fura!
Ja tu w środku szukam, na dole. Może w skrzynce? Nie.
O kurde.
Ale co to ma być za broń?
Jakiś schemat broni dostaniemy.
No tak, tak, ale...
To będzie żółta skrzynka.
A to nie jakiś bunkier albo coś?
Nie no, D pięć to przecież współrzędne na mapie, no to to musi być tylko i wyłącznie super.
Super, Superstore, Superstore.
Gdzie to jest?
Wait, bo wszystkie miejsca, które odwiedzaliśmy, to są wszystkie te miejsca z ciekawostek przed tym, przed trailerem. Wait, czy tu był jakiś ten? Na pewno coś na farmie. O, ale ciary.
Dobra, no nic, wchodzimy na górę.
Tak sprawdzony?
No trzeba chyba iść na dach. Wait, D pięć. To wy może przeszukujcie Superstoria, ogarnę inne miejsca na D pięć.
Ale D pięć to jest...
Uważam, że Superstore jest bardzo duży. W szczególności Superstore.
No tak, ale...
Wiesz co teraz będzie, jak wszyscy dostaną schemat D pięć? Co tu się będzie działo?
Wait, sekundę. Sprawdzę tylko coś.
Dawajcie, dawajcie, szukamy.
Dobra, lecimy, lecimy. Lec... Tak, a tak, Nuter, to są na razie wyzwania. I za to dostaniemy...
Nie!
To nie.
Wszyscy mają inne współrzędne. Wszyscy mają inne współrzędne.
No, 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 no.
Dobra. Dobra, to nie chodzi o inne współrzędne. Tylko gdzie to jest to D pięć?
No my ogólnie jesteśmy teraz na D pięć, w sensie...
No tak, tak, tylko chodzi mi ta skrzynia, wiesz? Bo ona na pewno będzie taka złota, pomarańczowa, tak jak wtedy, tak?
Słuchajcie, ale jak to będzie schemat broni, to schemat broni, wszystkie te ciekawostki, które były, on nigdy nie był w skrzyni. On zawsze był gdzieś położony.
D...
Dlatego jakieś pomieszczenie trzeba bardziej znaleźć niż samą skrzynię.
No ale tak naprawdę już wszystkie pomieszczenia tam przeleciałem.
Nie może być takie pomieszczenie. Dlatego trzeba wyjść ze Superstora. Wait, a to nie będzie to?
A czemu to?
To czekaj.
Bo wszystkie ciekawostki były w małych pomieszczeniach też.
To, to jest...
Te bunkry, gdzie były na przykład
Ej, ale tak naprawdę D pięć to nie jest tylko Superstore, to jest jeszcze tu,
No to, to jest jeszcze... Tak, to jest
Wiem, wszystkie te budynki.
tu, no.
całe pole.
Dobra, wait, to ja to szybko sprawdzę, wy przeszukujcie dalej.
Ja idę na zielony.
Ja sprawdzę niebieski na szybciora. Ale nie, to nie będzie tutaj.
Ja jeszcze raz sprawdzę. Kurczę, ci goście cały czas lądują tu.
Ja idę na ten budynek zobaczyć może akurat. No to wydaje mi się, że to będzie schowane w budynku po prostu, nie?
Na pewno. O kurde, ja stąd spadam, bo typy już mnie zczaiły. A ja nie zamierzam się z nimi bić.
Wiesz, te, teraz masz o tyle dobrze, że i tak wylądujesz po prostu, nie?
No. Dobra, wait, e, tutaj jest D pięć jeszcze? Jest tu D pięć, dobra, to ja przeszukam tutaj te koło stacji benzynowej.
W nosie mam tego wrogiego żołnierza.
<laughs> A, mam wyrzut broni.
Nie wiem, czy to jest to...
Taktyczny desant.
Nie wiem, czy to jest D pięć. Ty, ale to D pięć jest wielkie, ty.
No.
Zarąbiście wielkie. Najgorsze, że mamy czas. siedem minut, jak my tego nie znajdziemy, to tyle po tym. Po broni.
Ale też może, kurde, jest jakiś inny sposób na znalezienie tego.
Wait. Oni nadal przeszukują. Nie, nie, nie. Coś tu musi być. E, to jest D pięć? Tak, to jest D pięć. Nie, to jest samo
Tylko jak macie jakieś skrzynki, to też je otwierajcie, nie?
Otwieram wszystko.
Dobra. Mm. Ja tutaj jeszcze idę.
To jest D pięć. No ale ja sprawdzę te domki tutaj. <laughs>
Tutaj nie ma.
To nie może być tak schowane.
Tu...
Tak mi się wydaje.
Adzik, ale to wiesz, samo to D pięć jest, jest olbrzymie, nie? Więc wiesz. Dobra, to jest martwa cisza, to mnie nie interesuje. Ja jestem jeszcze na D pięć? Nie, ja już wyszedłem.
No ja jestem jeszcze. Chyba stacji nie zrobiłem, bo już tak szybko biegam, że...
E, stację paliw zrobiłem.
Dobra.
Tamten teren koło Superstore jest przeszukany, raczej tam nic nie ma, no chyba że ominąłem, w co wątpię.
Myślę, że to może być na Superstore. Ten bank jeszcze jest D pięć? Ty, no my tak już w tym D pięć tak średnio jesteśmy.
No, Axel, tak.
No ja jestem na pograniczu, ja wiem, wiem, ale no wiesz.
Ja wątpię, że to będzie w jakiejś skrzy...
Strasznie cicho słyszę tą muzykę, ale...
A ten budynek sprawdzaliście?
Gdzie to może być? Nie.
Dobra.
Ten mały?
Teraz.
Yy, nie.
Jezu, jeszcze, jeszcze ta muzyka taka, ten...
Ja go sprawdzę tylko.
Rockowa, nie?
I love this. To jest to?
Tu, tu nic nie ma.
Fuck. Mm.
Cześć, czy ja jestem jeszcze? Tak, ja jestem.
<clears throat> Te budynki robiłeś wszystkie, Macioks?
E, nie wszystkie. Zrobiłem tylko ten biały. Ty zrób, ja spróbuję dalej polecieć.
Robiłeś tego białego?
E, ten biały... Nie, tego nie robiłem. Ja robiłem jakiś dalszy. Ej, a wiecie, jakiego budynku jeszcze nie sprawdziliśmy? Tego.
Ja tam byłem.
Aha, dobra.
Tam na niebieskim ja byłem.
Okej, jestem na pograniczu.
Nie no, wydaje mi się, że jakbyśmy nie znaleźli, to trochę nieuczciwe to by było, żebyśmy skórki nie dostali, nie?
Nie. Faj, ale możemy to pewnie powtórzyć.
Aha, już tu byłem, kurde. Dobra. Eee, D pięć. I te wszystkie bloki muszę obejść.
Dawaj, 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 gdzie to może być?
Ale emocje.
D pięć.
Wait. Czy tu nie było gdzieś w pobliżu jakiegokolwiek bunkra?
Tutaj bunkra nie było. Jest tutaj gdzieś na D pięć bunkier?
Nie wiem, bo patrzę co jakiś czas na youtubera, oni tam w bunkrze siedzą i próbują ogarnąć. Oh shit, that's awesome. Dobra, dwie minuty. My tego na pewno nie znajdziemy.
Cicho bądź, ja chcę to znaleźć.
Tylko, nie no, to jest D pięć.
No to, pięć D.
Mm, myśl. To ja już nie jestem w D pięć.
Dobra, ja się wrócę jeszcze na Superstore.
Dobra. Dobra, ja pomogę ci z Superstore, bo to może być tam.
Ja też tak myślę. Wait, czy tam jest jakieś zejście na dół? Jakieś biuro albo cokolwiek?
W, na Superstore?
W Superstore...
Nie.
Nie.
Czy wiem, że jest na pewno biurko?
No biurko jest, to tak. Dobra, ja już wychodzę, to się dalej tam nie będę ten... Ktoś w banku był? Nie byliście w banku, nie?
Ja nie byłem w żadnym banku. Wiesz, to jest takie pogranicze tego D pięć, więc nie wiem, czy tam to może być.
No wiesz. Lepiej sprawdzić, nie?
No. Minuta. Wiecie chyba jak to działa, jak znajdziemy te, jak wypełnimy wszystkie te cele, to dopiero wtedy będziemy mogli obejrzeć trailer tego.
Kurczę. Tutaj jeszcze budynki.
Oj! Ej!
Co to, co wyskoczyło?
Jest!
Pokazało coś! To jest to!
Dobra. Ej, ale jak będzie, to nie zbierajcie tego, tak żebyśmy wszyscy przy tym byli.
Ale stary, masz pięćdziesiąt sekund.
Ale tu, tu jest gościu.
Ja jestem przy nim, czekam na was, szybko.
Ja jestem już.
I D pięć na pewno sprawdzaliśmy całe.
Poczekaj na Axela. Nie, no jest, no ewidentnie.
Woods! To jest Woods! Z Black Opsa jedynki.
Poczekaj, nie podchodź, nie podchodź. Ktoś tu, kto tu biegnie?
Biegnie ekipa, w sensie jeden gościu.
Pomóż mi. Podnoś to, bo nas zabiją. Kurwa.
Dobra, podniosę.
Dobra, bierz, bierz, trudno.
To jest do S K S-a.
Aha, to fajnie, że teraz ja tego nie wziąłem i...
Wyniesie jeden, siedem, piętnaście, jeden, dwa, dziewiętnaście.
Ale wy to odblokujecie.
A tu ja tam muszę wejść jakoś?
Okej, nie można się zabijać.
Dobra. Patrz, ale dobiegłem, widziałem go.
Dobra, ja, ja tego nie podniosłem.
Ale ja to wziąłem, wy to odblokowaliście chyba. Dobra.
Te, dobra, nieważne.
A to nie będzie ten sam trailer?
Morda.
Understand what's going on around you. You are in a state of war, and you have precious little time to save yourself.
Aha.
Biegnij na stadion, dotrzyj. <laughs> Nie przeżyjesz. Demoralizacja, destabilizacja, kryzys, normalizacja.
It's a slow process which requires active measures.
O, demoralizacja, destabilizacja. Active.
The first stage being demoralization.
Kryzys, normalizacja, demoralizacja. No.
It takes from fifteen to twenty years to demoralize a nation.
I teraz kryzys, tak?
The next stage is
To jest specjalnie.
Normaliza- destabilization.
destabilization. What matters is essentials: economy, foreign relations, defense systems.
I love this so much.
The next stage is crisis.
Co to za naloty?
With a violent change of power,
Co tu się dzieje?
<laughs> No, let's go.
structure, and economy, period of normalization.
Ile nalotów?
This is what will happen in the United States if you allow all these schmucks to put a big brother government in Washington, D C, who will promise lots of things, never mind whether the promises are fulfilled.
Dobra, lecimy, lecimy.
Ja pierdzielę. Dobra, poczekaj tam przy wejściu, Axel. Bo jestem praktycznie za tobą.
Tylko którym wejściem tam?
No tutaj jest wejście też normalnie.
Tędy też, nie?
Nie, nie, nie biegnij tamtędy, tam trzeba będzie wchodzić po schodach, dawaj górną.
No.
Ty, bo gaz się zmniejsza.
The time bomb is ticking.
No właśnie, dobra. Wchodzimy tędy.
Disaster is closer.
Ej, nic nie widzę.
Ja też.
The danger is real.
Co jest?
O.
No dobra, dobra.
Pokaż mi to. Jest.
sześćdziesiąty ósmy.
Konflikt był kłamstwem. Pieprzoną krucjatą. Tylko po to, by rozpętać planowaną od dekad tajną wojnę.
Wietnam.
Drodzy Amerykanie, wojna jądrowa mogłaby położyć kres ludzkości. Chcemy, by na świecie zapanował pokój. Pięć dni temu dowiedzieliśmy się, że radziecki agent Perseus znów działa. Skoro się uaktywni, to wydarzy się coś ważnego. Coś, co może zmienić oblicze zimnej wojny. Znajdźmy tego zasrańca! No dalej, skakuj! Panie prezydencie? To realne zagrożenie?
Tak, ser, tak uważamy.
Dajcie panu Adlerowi, czego chce. To nie było częścią planu! Wiem, że nie zawiedziecie.
dwunasty. Nie wiem.
Okej, ta mapa mi się podoba.
September dziewiąty, okej. dziewiątego września. O kurde.
Wow.
Reagan! Nawet Reagana walnęli tutaj.
Wow.
Okej, okej. Trailer sam w sobie...
Można już to zamówić?
Trailer sam w sobie taki... Jeszcze skryty, nie? Taki, taki... Za dużo nie pokazali. Ale ta mapa z multi już mi się podoba. Już mi się podoba.
Mi się podoba to, że jest Woods i Mason z oryginalnego Black Ops. Oh shit.
Wow.
No ładnie, ładnie.
Nice.
Yy, przerwa. <laughs> Ale to jest sztos, nie?
O, zamów przedpremierowy już teraz.
O, odbierz nagrodę!
Jest, e...
Wojna na słowa, nadchodzi burza. Emblemat i wizy- wizytówka.